Cześć, witajcie. Dzisiaj jedziemy coś poorać. Fajną mamy pogodę. Pod koniec tygodnia planuję coś pszenicę popryskać, a dzisiaj póki co coś położymy. Tam mam pół hektara pod ziemniaki, także myślę, że sobie to dzisiaj wyorzę. Sprawdzimy płyn. Jest płyn. Olej mam już sprawdzony. Paliwo też mam 3/4 baku, także mi to na dzisiaj wystarczy. Dzisiaj też mam mausery przygotowane, bo też planuję po RSM jechać w niedługim czasie. Coś azoty potaniały. Jutro mam wiedzieć, jaki będzie nowy cennik i prawdopodobnie będziemy zamawiać 3 tony RSM-u 32 i chyba nie ma na co czekać, tak mi się wydaje. Gotówka jakaś tam jest, także trzeba zamówić. Dobra, zapinamy pług i widzimy się na polu. Kurczę, niestety GoPro mi się nie naładowało. A miałem podłączone do ładowarki. Orzemy sobie pomału, żeby pszenicy nie poprzysypywać. Od bruzdy. Później będzie prędkość, to będzie przerzucać fajnie. Te resztki pożniwne. Tu jest tak trochę, widzicie, nierówno, tak jak wam mówiłem, bo tu jechałem pomału, bo jak pędem to fest rzuca, żeby nie poprzesypywać. Tam trochę resztki takie są z rzepaku, ale teraz jak jest prędkość, to już fajnie to pokrywa. Widzicie? Głęboko, no ale ani znaku po rzepaku nie ma i tak też myślę, że będzie na efekcie końcowym. Zobaczcie. Dżdżownice są, to znaczy, że jest dobrze. Lecimy z tematem dalej.
Trochę nie dorzuca, ale na zimę może być takie coś. I tak by to wyglądało. Mamy to wyorane. Telefon mi coś też zawodził. Miałem fajnie nagrany taki urywek. No ale no nie zapisało się. Nie wiem czemu. Widzicie, musiałem potem, bo jak rozorałem, był na środku rów. I potem podosypywałem po razie, dookoła objechałem, żeby takiej bruzdy dużej nie było. No zobaczcie, tak się prezentuje pszeniczka. Siana, nie wiem, to było 7 czy 8, czy 6 nawet. Tu jest troszkę słaba, bo to tak może na telefonie nie widać. Ale też już jest obsada. Tu była grudka, tu jest glinka i tu zawsze później wschodzi. No a tu jest zadowalająco, zobaczcie.
Tu już jest fajna obsada. Ziemia wilgotna, także jutro planuję na wieczór o tej porze jechać pryskać, bo nie mam naszykowanej jeszcze opryskiwacza. Opryskamy to i temat będzie zamknięty. To nic, dzięki za uwagę i do zobaczenia. Trzymajcie się, cześć, cześć. Cześć. W dzisiejszym odcinku pryskanie pszenicy na chwasty. Trzeba wykorzystać dobry moment, że nie wieje. Także lecimy dzisiaj z zabiegiem odchwaszczania pszenicy, którą sialiśmy 3 tygodnie temu. No, muszę zaraz zapiąć opryskiwacz. To już będzie chyba ostatni w tym roku jego zabieg, jego używanie. Potem trzeba będzie powymontowywać pompę, ale to w późniejszym czasie, jeszcze przymrozków nie ma. Także na spokojnie. Dobra, musimy iść odpiąć maszt, bo teraz 30 już chyba, nie wiem, od miesiąca czasu, albo i lepiej zapięta w maszcie, bo zawsze coś tam trzeba zrobić. No i podpinamy się do siewnika. Muszę jeszcze, zaraz wam pokażę, teraz w końcu może będzie pretekst, żeby zmienić te odciągi. W 60 mam te profilowe i jest super. Muszę tu trochę prysnąć, bo jest problem go skręcić. No tamten widzicie. Tu miałem kiedyś smaru naciśniętego i taśma taka silna, siwa. No ale taśma się poodklejała, no i widzicie, co się dzieje. No ale dobra, jakoś temu trzeba zaradzić. Dobra, odpinamy maszt i podpinamy się do opryskiwacza i zaraz do was wracam. Dobra, na rozmieszanie tyle wystarczy. Pompa naprawdę super sprawa. Polecam, tak do oprysków to jest moment. I opryskiwacz pełna, jednak z sieci trzeba trochę czekać, żeby napełnić. Mieszaninę mamy sporządzoną i śmigamy na pole.
Super, ale mi się ta robota dzisiaj podoba. Pięknota. Babie lato. Nie wiem, czy będziecie widzieć, ale pod słońce tak te pajęczyny fajnie widać. Nie widać. Szyby brudne, o, ze ścieżki mi się wjechało. Pod słońce się źle jedzie. I temat z pszenicą na ten rok mamy zamknięty. Opryskane mamy na chwasty. Także no już mamy z głowy jedno. Teraz możemy się zająć już orkami zimowymi też na dobre. Mam te 4 hektary do wyorania pod kukurydzę. Niecałe 3,70. No tu jest już to pod ziemniaki wyorane. No tak mówiłem, że 4, ponad 4 hektary, także tu już pół hektara mam wyorane. No i resztę myślę, że jutro albo pojutrze zacznę orać już pod kukurydzę. Także gdzieś tam jakieś 2 dni popołudniami i będę miał to wyorane. Dobrze, to nic. Dziękuję Wam za uwagę, że oglądaliście mój vlog, że Was ciekawią moje vlogi i bardzo to cenię. Super, dzięki. Na razie, cześć, trzymajcie się, hej.